Witam Was bardzo serdecznie, Sebastian Mika, P T and Train. Dzisiaj porozmawiamy sobie o rwie kulszowej. Pokażę ćwiczenia, które możemy sobie wykonywać na samym początku, kiedy mamy tą rwę kulszową w stanie ostrym. Oczywiście zalecam udanie się do lekarza lub do fizjoterapeuty, tak aby on Wam poprowadził tę rehabilitację, ale jeżeli nie macie takiej możliwości, chcecie sobie poradzić sami, to właśnie Wam pokażę, jak to zrobić. Pierwsza rzecz, o której musimy porozmawiać, jest to stan ostry. W stanie ostrym niestety bardzo rzadko jest możliwość wykonywania jakichś skomplikowanych, trudnych ćwiczeń i bardziej chodzi o to, żeby zadziałać przeciwbólowo i przeciwzapalnie. Jeżeli macie możliwość, to przez pierwsze dwa trzy dni można wziąć sobie jakieś leki przeciwzapalne, przeciwbólowe, bądź lekarze czasami zalecają zastrzyki przeciwbólowe, ale to nie zawsze gdzieś tam pomaga. Dlatego naturalnymi sposobami też można sobie pomóc. Na przykład bierzemy sobie termofor i możemy sobie go podłożyć pod plecy. Jeżeli nie macie takiego termofora, może to być butelka z wodą, z gorącą wodą w środku, do około gdzieś tam sześćdziesięciu stopni rozgrzana. Oczywiście uważajcie, żeby ta butelka gdzieś tam była osłonięta jakimś ręcznikiem, żebyście się nie poparzyli. I taką butelkę można położyć w różnoraki sposób, czy też termofor. Jeżeli możecie, czasami nie można położyć się w wannie, no to możecie położyć się też w wannie, ale niejednokrotnie pacjenci mówią, że w ogóle nie są w stanie się ruszyć. I teraz jak ten termofor można sobie podłożyć? Bierzemy sobie, wyobrażamy sobie, że to jest termofor i podkładamy go sobie pod plecy. Oczywiście nie jesteście w stanie się za bardzo ruszać, więc polecam położyć się bokiem i delikatnie z napięciem brzucha sobie położyć ten termofor pod plecki. I w tej pozycji dziesięć piętnaście minut sobie leżymy. Jeżeli jesteście w stanie, możecie delikatnie te, tymi biodrami poruszać, tak żeby ten cały kręgosłup tam sobie pracował. Później, w zależności od przypadku, możecie dać to troszeczkę pod kość ogonową, gdzieś tam części krzyżowej, w okolicy pośladków. Jeżeli pozycja w leżeniu na plecach jest dla Was niemożliwa, być może możecie leżeć na brzuchu. Wtedy kładziecie się na brzuchu i kładziecie sobie ten cały termofor na brzuchu, leżycie na brzuchu. Jeżeli ta pozycja jest niemożliwa, to często pacjenci leżą sobie na boku i wtedy ten termofor sobie przytrzymują, tak żeby się rozgrzać.
I to jest pierwsza rzecz, którą bym zalecał, żebyście robili. Drugą rzeczą, którą sobie możecie zrobić, jest to ułożenie sobie jakiegoś krzesła, pufki. Niektórzy leżą właśnie na ziemi z nogami na łóżku. Ja mam tutaj taki fajny przyrząd, taką skrzynię, na której mogę to pokazać. I znowu kładziemy się na boku, powolutku sobie te nogi dajemy na górę i w tej pozycji dziewięćdziesiąt stopni bardzo fajne jest odżywienie kręgosłupa i możecie sobie odpoczywać. I tak samo, jeżeli jesteście w stanie, delikatnie tą miednicą poruszać, lewa góra, góra, bok. Z czasem nawet możecie delikatnie zacząć sobie tymi nogami ruszać. Być może musicie pomóc sobie ręką delikatnie i sobie pracować. Tak samo, jeżeli chcecie połączyć te dwie rzeczy, możecie właśnie ten termofor pod plecy podłożyć i tutaj pracować nad dwoma rzeczami naraz. Super. Teraz przeszliśmy już w stan ostry. Jesteśmy w stanie podostrym, czyli gdzieś koło tygodnia, czasami dwóch, ale zazwyczaj to te pierwsze pięć dni, siedem dni mamy ten stan ostry. Przeszliśmy w stan podostry, możemy już troszeczkę zacząć ćwiczyć, zacząć się ruszać. I teraz uznajmy, że będę miał rwę kulszową po prawej stronie. To będzie to wyglądało w ten sposób, że kładziemy się na boczku, chwytamy sobie nogę pod kolanem i idziemy sobie, nogę prostujemy, ile jesteśmy w stanie, oczywiście bez przesady. Jak mieliście rwę kulszową, to wiecie ile. Idziecie sobie głową do tyłu, noga, stopa zadarta, stopa, noga w dół, głowa w dół. I tu sobie kilka, kilkanaście razy powtórzyć. To sprawia, że wasz układ nerwowy bardzo fajnie się naciąga i jest taki flossing, czyli po prostu jest ślizg między tymi nerwami. Jeżeli jesteście w stanie, możecie to robić w leżeniu na plecach, aczkolwiek pacjenci zdecydowanie wolą pozycję leżenia na boku. I teraz trzy ćwiczenia wzmacniające, ale najpierw jeszcze porozciągamy, czyli ja zalecam pacjentom w takiej pozycji podporu przodem sobie siadać na pięty.
Czyli takie ćwiczenie można sobie spokojnie wykonywać. Jeżeli macie prawą stronę, możecie prawą nogę dać na lewą, rękę prawą na lewą i tak, żeby ta prawa strona bardziej się naciągała, tak? Czyli mówimy teraz o rwie kulszowej, którą mamy po prawej stronie. I tak samo w leżeniu na plecach można sobie albo w tej pozycji porozciągać pośladek, albo po prostu przy, poprzez przyciąganie przede wszystkim to biodro, ten pośladek tam ponaciągać. W stanie podostrym polecam raczej ćwiczyć w pozycjach leżących, w odciążeniu kręgosłupa. I teraz już przejdziemy do tego momentu, kiedy przeszliśmy przez fazę podostrą. Super. Jesteśmy już po fazie podostrej. Przechodzimy już w fazę leczenia bądź przewlekłą. Mamy nadzieję, że ta przewlekła faza i do niej nie dojdzie, czyli musimy teraz wszystko wzmacniać. Trzy ćwiczenia takie zalecane przez lekarzy, czyli tak zwany bridge, czyli w leżeniu na plecach napinamy sobie mięsień poprzeczny brzucha i podnosimy sobie pośladki do góry, powoli opuszczamy i tutaj powtarzamy sobie tak jedną serię piętnaście powtórzeń, ale razem tych trzech ćwiczeń będzie trzykrotnie w trzech seriach. To mamy pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie w leżeniu na boku. Unosimy sobie, napinamy brzuch. Możemy sobie rękę podeprzeć. Jak widzicie, wyprostowana sylwetka. Idziemy do góry. To samo dziesięć piętnaście powtórzeń. Powtarzamy na drugą stronę. To samo. Staramy się proste plecy mieć, brzuch napięty, tak żeby kręgosłup był prosty, żeby pośladek nie leżał na ziemi. Możecie też z wariacją, gdzie noga jest w górze. I ostatnim ćwiczeniem będzie odrywanie przeciwległej ręki, przeciwległej nogi, czyli tu napięcie brzucha, żebyście nie uciekali na boki. Idziecie jedna strona, brzuch napięty, druga strona i tak sobie na przemian robicie.
I to są trzy ćwiczenia początkowej fazy wzmacniania. Super. Przeszliśmy już te wszystkie fazy, podostrą, przewlekłą, tak ostrą i teraz skończyła się rehabilitacja. Bardzo często wychodzicie od fizjoterapeuty, czujecie się już super, tak? Czy sami zrobiliście tak, że Wam przeszło przez te ćwiczenia, które wykonywaliście? I co dalej? Bardzo dużo ludzi niestety przechodzi do takiego etapu, w którym jest strach, strach przed obciążeniem, strach przed ruchem. Nazywa się to kinezjofobia, czyli boicie się wykonać właśnie ruchy na przykład skłonu w przód, boicie się wziąć jakiś ciężar i go sobie dźwigać, tak? Boicie się robić takie rzeczy, boicie się obciążać kręgosłup, tak? Boicie się wykonywać ćwiczenia typu przysiad z sztangą za plecami i tak dalej. Więc co trzeba zrobić? Trzeba albo powiedzieć fizjoterapeucie, który zajmuje się treningiem funkcjonalnym, bądź trenerowi personalnemu, udać się do takiego trenera personalnego być może na siłownię, albo właśnie do fizjoterapeuty, który zajmuje się medycznym treningiem terapeutycznym, takim jak na przykład ja, i powiedzieć: panie Sebastianie, panie fizjoterapeuto, panie trenerze, ja bym chciał dojść do pełnej sprawności, a nie tylko to, że ja potrafię w pozycji klęku podpartego podnosić nogi do góry. Ja chcę chodzić, ja chcę biegać, ja chcę skakać, ja chcę dźwigać ciężary. Co ja mam zrobić? I właśnie tutaj przychodzi do Was fizjoterapeuta czy trener i pokazuje Wam, co robić. Czyli tak samo jak wcześniej zaczynaliśmy w fazie ostrej, delikatne ruchy kręgosłupa, delikatne ruchy nogą, delikatne rozciąganie, tak później przeszliśmy przez fazę już tą, która nie przeszła do przewlekłej, czyli już po fazie podostrej, przez już obciążanie mięśni kręgosłupa i brzucha. Tak samo musimy przejść wyżej, czyli zaczynamy dłuższe spacery, zaczynamy ćwiczyć, czyli wykonywać na przykład przysiady, czyli na przykład rozciąganie, czyli zaczynamy sobie właśnie na przykład kilkanaście powtórzeń przysiadów, kilkanaście powtórzeń przysiadów bokiem, przysiady na przykład w wykroku, tak? Tak, żeby ten kręgosłup, te mięśnie pracowały nam w osi z obciążeniem kręgosłupa. Taki filmik będę nagrywał na pewno w przyszłości, tak żebyście wiedzieli, co robić dalej, ale na razie ukrócę ten film do tego momentu, więc musicie troszeczkę poczekać. Super. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zachęcam Was do komentowania, do subskrybowania, łapek w górę, dzwonków i wszystkich tych innych rzeczy, które tam są. Super, dziękuję. Cześć.